Cześć, DrzewnyEkspert.pl, Marcin Leszczyński i kolejny produkt z naszej małej manufakturki sprzętu arborystycznego. Tym razem pokazuję Wam cały komplecik, cały zestawik stworzony na prośbę klienta, ale stwierdziłem, że jest tak zgrabny, że umieszczamy go w ofercie jako nasz kolejny produkt. Składowe. Bardzo długo na rynku znany i lubiany kompaktowy bloczek ISC. Bardzo solidna konstrukcja, bardzo przyjazne rozmiary. Zaznaczam, że cały czas mówimy o produkcie kompaktowym, czyli wszystko do pracy z liną obciążeniową, z liną zrzutową, z liną do ciężarów do 12 mm. Nie oszukujmy się, grubsze liny wymagają już solidniejszych stanowisk. Więc bloczek oczywiście wypinany, wpinany dowolnie, następnie łańcuch riggingowy z tRexa 13 mm, dokładnie 12,7, 15 oczek, 15 pozycji, zapleciony naszą już sprawdzoną wieloletnią metodą, wzmocnionymi tutaj tak zwanymi bramelami i co ciekawe, bardzo fajnie, profesjonalnie, maszynowo wykończony na końcu, zaszyty, żeby to się nie rozpadało, nie rozjeżdżało, jest maszynowo przeszywamy końcóweczkę. Także wszystko mieści się w zgrabnej 3,5 litrowej torebce, która ma tutaj takie oczko, w które wejdzie każdy karabinek. Jestem pewien, że na podorędziu macie ich mnóstwo, więc to wszystko mieści się w tej torebeczce. Oczywiście każdy z tych produktów możecie kupić też w drzewnyekspert.pl osobno, wpiąć cokolwiek chcecie tu wpiąć. Co więcej, są dostępne te łańcuchy z wplecionym pierścieniem riggingowym. Także akcja na promocję łańcuchów riggingowych trwa. Jakiś gadżecik do łańcucha dorzucamy do wyczerpania zapasów. Dzięki.